Bardzo się przede wszystkim cieszymy z tego, że otrzymaliśmy tak znaczące dofinansowanie do takiego zadania, które oczekiwało na swoją realizację przez dłuższy czas. Staraliśmy się kilkukrotnie pozyskać te środki, aż wreszcie tym razem doszło to do skutku. Dla samego rozwoju Uniwersytetu Opolskiego zadanie ma charakter kluczowy, wręcz taki priorytetowy. Przede wszystkim w rozwoju uczelni bardzo ważne jest to, żeby takie strategiczne obiekty jak biblioteka, ale także wydziały i instytuty naukowe, tutaj mieści się poza Biblioteką Główną Instytut Historii, pozwalały zarówno pracownikom, jak i studentom pracować, studiować, przebywać w jak najbardziej komfortowych warunkach.
Ten obiekt został przekazany w użytkowanie w latach 80. zeszłego wieku bez zachowania jakichkolwiek standardów energooszczędności. To jest typowy energożerca. Na naszej uczelni mamy długoterminowy plan związany z takimi zastosowaniami, które wprowadzą nas w dosyć wysokie progi oszczędności związanych z energią. Termomodernizacja ma polegać na ociepleniu ścian, ociepleniu stropu dachowego, wymianie stolarki okiennej, wymianie stolarki drzwiowej, wymianie wszelkich instalacji, zastosowanie nowoczesnych systemów grzewczych, zastosowanie nowoczesnych systemów PPOŻ, ale przede wszystkim, co ma ogromne znaczenie, ma być zastosowany cały system dostępności dla osób niepełnosprawnych. Nowoczesne urządzenia grzewcze. Tutaj będzie termo zastosowane, czyli ocieplenie już 20-centymetrowym styropianem. To jest obecny standard i to już samo w sobie gwarantuje nam dużo oszczędności, a poza tym obecne okna, które tutaj są i dach przeciekają. Zalewani jesteśmy tutaj w sposób cykliczny, co większa ulewa to jest powódź. To wszystko doprowadzi do tego, że ta energia będzie w oszczędnościach. Rozpoczynamy procedurę wyboru wykonawcy dokumentacji technicznej i to jest plan na ten rok. Po tej dokumentacji, po wszystkich audytach, które tutaj są wymagane, rozpoczniemy wybory wykonawców prac budowlanych i przewidujemy, że prace budowlane będą trwały do praktycznie końca 2027 roku.
To jest przełomowy moment w historii tego obiektu. Po ponad 35 latach użytkowania obiekt ten przejdzie gruntowną modernizację, a biblioteka będzie mogła w całej rozciągłości realizować swoją misję, która polega przede wszystkim na wspieraniu procesów badawczo-dydaktycznych Uniwersytetu Opolskiego. Przekłada się to na gromadzenie, opracowanie, przechowywanie zbiorów bibliotecznych i przede wszystkim udostępniane. Nowoczesne technologie dają nam ogromne możliwości popularyzacji wiedzy i dostępu do wyników badań naukowych.
Gromadzimy cały potencjał baz naukowych, od baz dotyczących medycyny, farmacji, kończąc na naukach społecznych i humanistycznych. Chcemy te zbiory w sposób jak najbardziej dostępny udostępniać swoim użytkownikom. To również wpisuje się w misję akademicką, w tą trzecią misję akademicką współpracy z otoczeniem społecznym. Chcemy, żeby ten obiekt był również dostępny dla społeczności miasta i regionu, ponieważ Biblioteka Uniwersytetu Opolskiego jest największą biblioteką naukową w regionie. Na czas remontu Biblioteka Uniwersytetu Opolskiego to jest ten gmach, w którym się znajdujemy, ale również 11 bibliotek specjalistycznych rozlokowanych na terenie uniwersytetu. I teraz najważniejsza rzecz. W ostatnim czasie uniwersytet wzbogacił się o bardzo ważny obiekt, Centrum Silesia. I tam będziemy mogli na ten czas przechowywać w sposób bezpieczny nasze zbiory biblioteczne, te drukowane, i będziemy mogli je w łatwy sposób udostępniać, chociażby przez takie książkomaty.